Grupa Azoty w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego roku osiągnęła całkiem dobre wyniki, na, o, lepsze niż oczekiwania analityków. Przychody ukształtowały się na nieco niższym poziomie niż w zeszłym roku, ale to wynikało z, z cen surowców, gdzie ceny produktów podążają za cenami surowców, a surowce spadły. W związku z tym nasza wielkość sprzedaży to trzy miliardy sto milionów, około osiem procent niżej, ale wolumeny były wyższe niż w pierwszym kwartale dwa tysiące dziewiętnastego roku. Wynik EBITDA ukształtował się na poziomie czterysta siedemdziesiąt sześć milionów, co jest takim typowym wynikiem, albo może nieco lepszym niż takie normalne pierwsze kwartały poprzednich lat. Był to wynik niższy od pierwszego kwartału dziewiętnastego roku, ale wynika to z tego, że ten kwartał był wyjątkowo dobry, szczególnie w nawozach. Więc jak spojrzymy historycznie, to na przykład w dwa tysiące osiemnastym roku wynik EBITDA wyniósł czterysta trzy miliony, w siedemnastym czterysta pięćdziesiąt trzy, więc wynik czterysta siedemdziesiąt sześć milionów był całkiem dobrym wynikiem i, a, i jesteśmy z niego zadowoleni. Jeżeli patrzymy na biznesy Grupy Azoty, to najlepszym segmentem w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego roku były oczywiście nawozy, które wprawdzie były nieco słabsze niż w zeszłym roku, niemniej jednak wygenerowały trzysta trzynaście milionów EBITDA z czterystu siedemdziesięciu sześciu w całej grupie. Segment chemii, właściwie jego EBITDA ukształtowała się na bardzo podobnym poziomie co w dwa tysiące dziewiętnastym roku, bo sto pięć milionów versus sto dwa miliony, więc tu też całkiem dobrze. A najsłabiej wyszedł segment tworzyw, gdzie EBITDA wyniosła tylko osiem milionów złotych versus pięćdziesiąt cztery w pierwszym kwartale dwa tysiące dziewiętnastego roku. Nie jest to dla nas zaskoczenie, nie jest to zaskoczenie dla rynku, gdyż sygnalizowaliśmy, że, że taka sytuacja może być. Sytuacja w, w tworzywach jest dość słaba już od kilku kwartałów, a kiedy jeszcze nie, nie mieliśmy informacji o kowid i o tym, jak on może wywołać skutki w gospodarce, też spodziewaliśmy się słabszych wyników zarówno w pierwszym kwartale, jak i w drugim kwartale dwa tysiące dwudziestego roku, o czym sygnalizowaliśmy podczas naszych spotkań i, i, i konferencji. Więc nie jest to jakieś zaskoczenie. Dobry wynik chemii jest też efektem dywersyfikacji, tak, bo tutaj mamy lepsze grupy produktowe i, i nieco słabsze. Summa summarum ten efekt jest pozytywny, bo utrzymaliśmy wynik EBITDA w dwa tysiące dziewiętnastym roku. A nawozy, tak jak powiedziałem, tutaj efekt jest dobry. Myślę, że to jest segment, który akurat pewnie będziemy o tym rozmawiać, na który na ten moment nie widzimy żadnego wpływu sytuacji związanej z kowidem dziewiętnaście. Compo Expert miał bardzo dobre wyniki w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego roku. EBITDA była większa o trzydzieści sześć procent. Też tutaj mogę nieco tajemnicy ujawnić, Compo Expert przekroczył jakby nasze oczekiwania budżetowe, także ta spółka w pierwszym kwartale wyszła bardzo pozytywnie. To jest w ogóle taka transakcja długoterminowa, bo patrząc, odpowiadając na Pana pytanie dotyczące, czy to był dobry zakup, czy nie, oczywiście najłatwiej to ocenić z perspektywy czasu. Na ten moment efekty synergii są generowane, powiększają nasze wyniki zarówno po stronie Compo Expert, jak i po stronie starej, tak zwanej grupy Azoty. Wyniki EBITDA są bardzo dobre, jak na nasze oczekiwania. Też trzeba wziąć pod uwagę, że Compo Expert to, to jest firma, która posiada sporo ciekawych technologii, których Grupa Azoty nie miała i tak jak zapowiadaliśmy, będziemy starali się wykorzystywać te technologie. Nie mogę mówić o szczegółach, niemniej jednak pracujemy nad produktem, który przyniesie nam sporo efektów synergii i bez Compo Expert tak szybkie uzyskanie rezultatów nie byłoby możliwe. Na ten moment nie chciałbym się szerzej wypowiadać. Ale też na Compo Expert trzeba spojrzeć z perspektywy innej, z perspektywy regulacji w Unii Europejskiej. Unia Europejska dąży do tego, aby przy używaniu nawozów było jak najmniej emisji do środowiska, a więc do wód gruntowych, ale też do, do powietrza. Szczególnie Unia Europejska sfokusowała się na, na moczniku, który powoduje emisję do powietrza, właściwie C O dwa w procesie chemicznym, który, który powstaje po, po, po wysianiu mocznika i, i wprowadziła już ogólne przepisy, które są w tej chwili implementowane do, do lokalnych przepisów poszczególnych krajów. Mamy już pewne doświadczenia z Niemiec, gdzie, gdzie te przepisy zostały wprowadzone szybciej i tam widać wyraźny spadek nawozów masowych, a w szczególności mocznika. W Polskę też to czeka, nowe przepisy są już za, zaimplementowane i tylko wejdą w życie w połowie przyszłego roku. Więc docelowo oczekujemy, że te regulacje, które prowadzi Unia Europejska w perspektywie pięciu do dziesięciu lat, spowodują spadek zużycia nawozów masowych. Nie jest to jakby dawka dostarczona do rośliny powinna być mniej więcej taka sama. Problemem jest to, że nawozy będą konstruowane jakby bliżej zasadom działania nawozów specjalistycznych, a więc będą dozowane w taki sposób, żeby rośliny jak najwięcej odzyskały z tych substancji, a nie tak jak teraz, że jest wysiew, część tego materiału pójdzie, chemicznego pójdzie do rośliny, część pójdzie do gleby, część pójdzie, przepraszam, do wód podziemnych, część pójdzie do powietrza. Więc tutaj patrząc z perspektywy Compo, to jest właśnie firma, która dostarcza takie rozwiązania, takie technologie, które powodują, że z danej tony nawozów rośliny uzyskują więcej tych substancji chemicznych niż w tradycyjnych nawozach, które produkuje Grupa Azoty. A więc to jest, myślę, że w perspektywie wielu lat, w długoterminowej perspektywie niezwykle istotne, abyśmy czerpali z, z możliwości Compo Expert, wykorzystując siłę Grupy Azoty. Także te efekty synergii już działają i uważam, że w przyszłości te efekty synergii wniosą bardzo, te efekty synergii, technologie, które posiada Compo Expert, wniosą bardzo dużo do, do kreowania przyszłości całej Grupy Azoty.